Audycja powstała w Radiu Warszawa sto sześć i dwa F M. Lubisz nas słuchać? Wejdź na w w w kropka radio warszawa kropka com kropka p l i wspieraj.
Czytanie z Księgi Apokalipsy świętego Jana Apostoła. Ja, Jan, ujrzałem na prawej ręce zasiadającego na tronie księgę zapisaną wewnątrz i na odwrocie zapieczętowaną na siedem pieczęci. I ujrzałem potężnego anioła obwieszczającego głosem donośnym: Kto godzien jest otworzyć księgę i złamać jej pieczęcie? A nie mógł nikt na niebie, ani na ziemi, ani pod ziemią otworzyć księgi, ani na nią patrzeć. A ja bardzo płakałem, że nikt nie znalazł się godzien, by księgę otworzyć, ani na nią patrzeć. I mówi do mnie jeden ze starców: Przestań płakać. Oto zwyciężył lew z pokolenia Judy, odrośl Dawida, by otworzyć księgę i siedem jej pieczęci. I ujrzałem między tronem a czworgiem zwierząt, a kręgiem starców stojącego baranka, jakby zabitego, a miał siedem rogów i siedmioro oczu, którym jest siedem duchów Boga wysłanych na całą ziemię. I poszedł i z prawicy zasiadającego na tronie wziął księgę. A kiedy wziął księgę, czworo zwierząt i dwudziestu czterech starców upadło przed barankiem, każdy mając harfę i złote czasze pełne kadzideł, którymi są modlitwy świętych. I taką nową pieśń śpiewają: Godzien jesteś wziąć księgę i jej pieczęci otworzyć, bo zostałeś zabity i nabyłeś Bogu krwią Twoją ludzi z każdego pokolenia, języka, ludu i narodu i uczyniłeś ich Bogu naszemu królestwem i kapłanami, a będą królować na ziemi.
W dzisiejszym fragmencie z Apokalipsy świętego Jana Apostoła w centrum pojawia się tajemniczy zwój, który jest dobrze zapieczętowany. Takie zabezpieczenie wskazuje na jego wielką wagę. Co może się w nim znajdować? Boży plan zbawienia? Wyroki dotyczące ludzkiej historii? Z pewnością wielka tajemnica.
Problemem jest jednak fakt, że nikt nie jest godzien, aby złamać pieczęcie, otworzyć zwój i ją odkryć, a tym bardziej wyjawić. Czy naprawdę w całym wszechświecie nie ma nikogo, kto by mógł poznać Boże tajemnice? Na szczęście pojawia się baranek, mający na sobie znaki śmierci. To Jezus Chrystus jest zabitym barankiem, co widoczne jest także w chwale nieba. Ma siedem rogów, wskazujących na Jego wszechmoc, honor, cześć. Jest niepokonany. Ma także siedem oczu, a więc wszystko widzi, nic przed Nim się nie ukryje. To właśnie On jest godny otworzyć zwój, zrozumieć Boże tajemnice i przekazać je ludzkości. Baranek Boży, Jezus Chrystus, otwiera zwój i odkrywa tajemnicę. On dla nas jest kluczem, poprzez który można poznać, zrozumieć i przyjąć osobiście Boży plan. Przez pryzmat Jezusa możemy czytać świat i odkrywać sens życia. Na szczęście mamy do Niego dostęp. Możemy się z Nim spotkać, adorować Go, przebywać z Nim, słuchać Jego słów. Korzystajmy z Jego obecności, aby zrozumieć.
Radio Warszawa tworzy program dzięki wsparciu finansowemu słuchaczy. Jeśli podobała Ci się ta audycja, wejdź na w w w kropka wspieraj radio warszawa kropka com kropka p l i dołącz do grona darczyńców.